Dzień dobry. Nazywam się Magdalena Jasiniak i chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć pokrótce na temat rynku kryptowalut. Rynek kryptowalut zyskuje na coraz większej popularności. Wiele osób traktuje kryptowaluty jako sposób na inwestycje czy nawet środek płatności. Ale czym są kryptowaluty i o co w tym tak naprawdę chodzi? Zacznijmy od początku. Nazwa kryptowaluta składa się z dwóch członów: krypto i waluta. Krypto odnosi się do kryptografii, a więc gałęzi wiedzy zajmującej się budowaniem algorytmów zabezpieczających informacje przed niepowołanym dostępem. A waluta to z kolei nic innego jak jednostka monetarna obowiązująca na terenie danego kraju. Kryptowaluty to zatem wirtualne pieniądze oparte na specjalnym algorytmie. Nie mają one postaci fizycznej i występują wyłącznie w postaci cyfrowej. Mają jednak określoną wartość, a zatem można je uznać za środek płatniczy. Warunek jest jednak taki, że sprzedawca musi zaakceptować taką formę płatności. To, co odróżnia kryptowaluty od tradycyjnych pieniędzy, to m.in. to, że ich wartość ustalana jest przez mechanizmy rynkowe, a zatem jest zmienna w czasie i zależy od popytu i podaży. Na dzień dzisiejszy kryptowaluty nie podlegają również kontroli banku centralnego ani żadnej innej instytucji. Oznacza to, że nadzór nad tą walutą sprawują wyłącznie jej użytkownicy. A zatem rynek kryptowalut nie posiada przepisów i rozwiązań, które gwarantowałyby bezpieczeństwo jego użytkownikom. Jest zmienny i nieraz bardzo zaskakujący. Jak powstają kryptowaluty? Najprościej rzecz ujmując, wydobywane są w kopalniach przez górników za pomocą koparek. Koparka to nic innego jak komputer, a kopanie kryptowalut oznacza użyczenie mocy obliczeniowej komputera do rozwiązywania skomplikowanych zadań kryptograficznych. Za użyczenie koparki górnik otrzymuje wynagrodzenie w postaci danej kryptowaluty. Za pierwszą i najbardziej znaną kryptowalutę uznaje się bitcoina. Wszedł on w obieg na początku 2009 roku, a zatem w okresie globalnego kryzysu gospodarczego, który mocno nadszarpnął zaufanie do rządów i banków centralnych, ponieważ uważano wtedy, że instytucje te były odpowiedzialne za powstanie bańki na rynku nieruchomości czy późniejszy masowy dodruk pieniądza. Odpowiedzią na działania tych instytucji było właśnie stworzenie bitcoina, a więc waluty o z góry ograniczonej podaży, która miała umożliwić szybkie, bezpieczne i tanie płatności bez udziału pośredników, a przy tym pozostać oporną na kontrolę rządów i instytucji finansowych. Bitcoin został stworzony przez Satoshiego Nakamoto, który do dziś pozostaje anonimowy. Tak naprawdę nie wiadomo, czy kryje się pod tym imieniem i nazwiskiem tylko jedna osoba, czy może grupa kilku osób.
W późniejszym czasie bitcoin został jednak oddany w ręce społeczności, choć uważa się, że Satoshi jest właścicielem około 1 miliona bitcoinów, co czyni go największym posiadaczem kryptowaluty na świecie. Te monety, wydobywane we wczesnych dniach bitcoina, nigdy się nie poruszyły, a zatem dalej są w rękach Satoshiego. W czasie, gdy pojawił się bitcoin, górnikiem mógł zostać każdy, kto miał dostęp do internetu i odpowiedni sprzęt. Dziś do wydobycia bitcoina używa się już znacznie bardziej zaawansowanych koparek o dużej mocy obliczeniowej. Podaż bitcoina jest ograniczona do 21 milionów jednostek. Ponad 19 milionów bitcoinów jest już w obiegu, co oznacza, że do wydobycia pozostało zaledwie 9% tych jednostek. Szacuje się jednak, że ostatnia jednostka zostanie wydobyta nie wcześniej niż w 2140 roku, ponieważ obecnie potrzeba znacznie większej mocy obliczeniowej komputerów do wydobycia jednego bitcoina. Obecnie na świecie mamy już ponad 9000 kryptowalut. Kryptowaluty, które powstały po bitcoinie, nazywane są altcoinami, od angielskich słów alternative coin. Do najstarszych i najważniejszych z nich zaliczamy Ethereum, Litecoina, Ripple czy Monero, ale miej na uwadze, że obecnie istnieje już kilka tysięcy wirtualnych walut i tokenów. Wśród nich nie brakuje też bezwartościowych projektów, a nawet skamów, czyli zwykłych oszustw. Co ciekawe, pomimo ogromnego dynamicznego rozwoju rynku, wciąż około 40 do 60% jego łącznej kapitalizacji przypada na bitcoina. Ciekawym przykładem w historii powstawania kryptowalut jest Dogecoin. Jest to kryptowaluta, która jako jedyna uzyskała status mema. Jej fenomen trudno wyjaśnić nawet finansistom. Historia waluty rozpoczyna się w 2013 roku. W tym czasie w internecie krążyły memy z kultowym psem rasy Shiba Inu, zwanym jako Doge. W tym czasie Jackson Palmer postanowił stworzyć własną wersję bitcoina. Nie miała ona stanowić realnego biznesu, a być jedynie żartem. Palmer wykupił domenę dogecoin.com, naniósł w Photoshopie na monetę kultowego psa rasy Shiba Inu i napisał informację, że Dogecoin może być realną walutą, jeśli tylko się z nim skontaktujesz. Pół roku później o kryptowalucie zrobiło się już bardzo głośno. A w czerwcu 2014 roku w wyścigu NASCAR, odbywającym się na torze Sonoma Raceway w Kalifornii, wziął nawet udział samochód oklejony wielkim napisem Dogecoin na obu bokach oraz zdjęciem psa na masce. Z czasem Dogecoin nabierał coraz większej popularności. Dogecoin sponsorował również jamajską drużynę bobslejową w zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Pomógł budować studnie w Kenii oraz wspierał szkolenia psów przewodników dla dzieci z autyzmem. Brał zatem udział w wielu przedsięwzięciach charytatywnych oraz działalności fundacji. Ludzie zaczęli nadawać tej piesełowej walucie realną wartość i nią handlować. A twórcy ścierali się ze społecznością, bo uważali, że Dogecoin był jedynie żartem i w takiej formie powinien pozostać.
Ostatecznie Dogecoin został wprowadzony na giełdę Moolah. Wartość Dogecoina była już szacowana na 2 miliardy dolarów, co stanowiło wówczas odpowiednik 3 miliardów i 800 tysięcy złotych. Giełda jednak okazała się oszustwem. Wartość Dogecoina zaczęła spadać, a kiedy kilka miesięcy później, w październiku 2014 roku, Moolah całkowicie zbankrutowała, ludzie stracili każdy zainwestowany cent. W tej sytuacji wydawało się, że Dogecoin nigdy nie uzyska już statusu pełnoprawnej kryptowaluty, a ludzie będą podchodzić do niego nieufnie. W tej sytuacji wydawało się, że Dogecoin nigdy nie uzyska już statusu pełnoprawnej kryptowaluty, a ludzie będą podchodzić do niego nieufnie. Sam jej twórca całkowicie wycofał się ze współtworzenia cyfrowego pieniądza i stał się kryptosceptykiem. Wydawałoby się zatem, że to już jest koniec Dogecoina, ale później pozytywne wpisy na Twitterze autorstwa m.in. Elona Muska oraz Snoop Dogga sprawiły, że kryptowaluta znów zaczęła zyskiwać na wartości. A zatem zmienność rynku kryptowalut może być bardzo duża i zaskakująca. Ryzyko inwestycyjne można zatem uznać za wysokie, ponieważ są one bardzo często nieprzewidywalne. Analizując zmienność kursu bitcoina, należy zauważyć, jak bardzo dynamicznie zmienił się on w ostatnich latach. W początkowym okresie bitcoin kosztował zaledwie kilka centów, ale 8 lat później jego kurs dobił do 20 tysięcy dolarów. Po kolejnych 4 latach do blisko 65 tysięcy dolarów i osiągnął swój szczyt w kwietniu 2021 roku. Oczywiście nie można jednak zapominać, że w międzyczasie notował wiele potężnych, często dynamicznych spadków. Kupując kryptowalutę na szczycie, tuż przed krachem, można było w kilka tygodni, a czasem nawet dni stracić od 70 do 80% wartości portfela. Co można kupić za kryptowaluty? W teorii za kryptowaluty możesz kupić właściwie wszystko. Warunek jest taki, że osoba, z którą chcesz nawiązać transakcję, musi zaakceptować taką formę płatności, a kraj, w jakim ma transakcja być zawarta, pozwala na obrót kryptowalutami. W takim razie za bitcoina możesz kupić zarówno grę od kolegi, samochód od prywatnego handlarza czy usługę firmy, jaka akceptuje płatności w kryptowalutach, a nawet nieruchomość. Kryptowaluty mogą posłużyć Ci również do wspierania różnych fundacji, ponieważ coraz więcej pozarządowych instytucji umożliwia wpłacanie datków przy pomocy popularnych kryptowalut. Podobnie ma się sprawa z niektórymi artystami, którzy również umożliwiają wspieranie swojej twórczości poprzez dobrowolne datki w postaci cyfrowych walut. Przy pomocy kryptowalut można również kupować przedmioty w grach.
Na mapie pokazane są miejsca, w jakich płatności kryptowalutami są już możliwe. Na świecie największe skupisko takich punktów znajduje się w Ameryce Północnej, ale także w północnej i południowej części Ameryki Południowej, a także w Europie. Wśród krajów europejskich największe możliwości transakcji kryptowalutami są w Czechach, Chorwacji, Austrii, Szwajcarii, Włoszech, Holandii i Wielkiej Brytanii. W Polsce tych punktów przybywa coraz więcej, jednak patrząc na mapę, nadal ta liczba nie jest wysoka. Giełdy kryptowalut są szczególnie narażone na włamania hakerów i zdarzały się już sytuacje, w jakich klienci giełdy stracili wszystkie swoje oszczędności. Ponadto istnieją zagrożenia w postaci złośliwych oprogramowań i aplikacji, które teoretycznie mają służyć śledzeniu kursów kryptowalut, a w praktyce na przykład wysyłają fałszywe oprogramowanie i przechwytują SMS-y weryfikacyjne. Ofiarą takich oszustw padli klienci już 14 polskich banków. Innym sposobem, na który wpadli hakerzy, jest również wykorzystywanie naszych komputerów do kopania kryptowalut. Są to wirusy, które po zainfekowaniu komputerów zmuszają je do kopania kryptowalut na konto hakerów, a nie na konto górnika. Znacznie obciąża to działanie systemów komputerowych i spowalnia ich pracę. Realnym zagrożeniem są również liczne fora i grupy internetowe, które oferują szybki zysk. Rynek kryptowalut wymaga zatem szczególnej ostrożności z uwagi na swoją zmienność, nieprzewidywalność i zagrożenia atakami hakerów. Dziękuję za uwagę.